Twoje kończyny mogą słabić. Na początek starsze osoby spożywają te 5 zielonych pokarmów, aby wzmocnić swoją siłę. Czy kiedykolwiek czujesz, że twoje kończyny są słabe, zmęczone lub drżące po długim czasie? Czy zauważyłeś, że wspinaczka po schodach wydają się trudniejsze niż kiedyś, lub że twoja równowaga nie jest tak stabilna jak kiedyś? Jeśli tak, nie jesteś sam w tej walce. Wzywam do subskrypcji kanału, aby uzyskać dostęp do pomocnych filmów. Badania wykazały, że 1 na 3 dorosłych w wieku powyżej 50 doświadczeń doświadcza pewnego stopnia utraty mięśni, co może prowadzić do problemów kruchości i mobilności, jeśli nie zostanie rozwiązane. Ryzyko to zwiększa prawdopodobieństwo upadków, co powoduje ponad 3 miliony wizyt na pogotowiu każdego roku wśród starszych osób dorosłych. Dobrą wiadomością jest to, że nie potrzebujesz drogich suplementów ani diety bogatej w białko, aby utrzymać silne nogi. Właściwa dieta wegetariańska może odmłodzić mięśnie, poprawić krążenie krwi i złagodzić zmęczenie w całkowicie naturalny sposób. Zostań ze mną do końca, ponieważ dziś ujawnię 5 potężnych wegetariańskich potraw, które pomogą Ci utrzymać silne i stałe kończyny przez wiele lat. Zanurzmy się w szczegółach. Co myślisz, błagam, czy znaczenie siły nogi, ponieważ lata mocno nas obciążają? Wielu uważa, że upadek mięśni jest jedynie naturalnym rezultatem starzenia się. Jednak w rzeczywistości często wynika to z wyborów, których dokonujemy w życiu i brak niezbędnego odżywiania potrzebnego do utrzymania silnych kończyn. Ta sprawa ma ogromne znaczenie z różnych powodów. Po pierwsze, odgrywa kluczową rolę w zapobieganiu upadkom. Niestety słabe kończyny są podatne na upadki, które stanowią główną przyczynę obrażeń, a nawet śmierci wśród osób starszych. Każdego roku 1/4 osób powyżej 65 doświadcza upadku, a takie niefortunne wydarzenia stanowią ponad 95% złamań bioder. Wzmocnienie kończyn może znacznie zmniejszyć to ryzyko. Po drugie, silne kończyny poprawiają krążenie życiowych energii. Niestety, słaby przepływ krwi może prowadzić do obrzęku, nieestetycznych żylaków i agonii skurczów nóg. Badania wskazują, że prawie 4 na 10 osób powyżej 50 trwa problemów krążenia, co powoduje dyskomfort i zmęczenie nóg. Regularny ruch i zaangażowanie mięśni, wspierane przez właściwe odżywianie, mogą znacznie zwiększyć przepływ krwi. Kolejną znaczącą zaletą silnych kończyn jest lepsza mobilność i cenny dar niezależności, który może wydawać się coraz bardziej nieuchwytny w miarę upływu czasu. Badania ujawniają mrożącą życiem prawdę: ci, którzy utrzymują wigor kończyny, są oszałamiające 44% mniej prawdopodobne, że padają ofiarą łańcuchów bezruchu, gdy lata się na nich przerażają. Silne kończyny nadają ci możliwość pozostania aktywnym, wędrówką daleko i szeroko i wykonywania codziennych zadań z niepokojącą łaską.
Siła mięśni nóg stanowi kluczowy sojusznik w bitwie o wspólne zdrowie. Prawie połowa tych, którzy przekroczyli złowieszczy próg 65, cierpi na bolesny uścisk wspólnej dolegliwości, a ich osłabione mięśnie tylko pogłębiły ich cierpienia. Mięśnie wzmocnione siłą podnoszą opresyjną wagę z kolan, bioder i dolnej części pleców, łagodząc ból i zwiększając stabilność w świecie, który często wydaje się niepewny. Jakie utrzymanie konsumujesz, aby wzmocnić siłę mięśni, wzmocnić stawy i ożywić krążenie? Wyruszmy w ciemną podróż, aby odkryć 5 najsilniejszych wegetariańskich potraw, które wzmocnią Twoje kończyny i oddychać życiem zmęczone ciało. Oto piąta oferta szpinak, zielona forteca pełna prezentów dla Twoich ścięgien i odporności szkieletowych. Szpinak, nie jesteś tylko zielonym liściem wrzuconym do sałatki. Raczej jesteś potężnym sojusznikiem w wzmacnianiu zmęczonych kończyn. Wypełnione żelazem, magnezem i wapniem, odżywiasz mięśnie i podtrzymujesz kości, pozwalając czuć się żywy i żywy. Dlaczego jednak szpinak pozostaje niezbędny dla mocnych kończyn? Żelazo zapewnia, że mięśnie nóg otrzymują kluczowy tlen, którego potrzebują, trzymając na dystans cień zmęczenia i osłabienia. Niski magnez czai się cicho, łagodząc ból skurczów i zapewniając, że nerwy działają z energią, której wymaga. Ponadto wapń i witamina K współpracują ze sobą w celu wzmocnienia kości, pomagając zapobiegać złamaniom i nawiedzającym zagrożeniu osteoporozy. Jak można wplatać ten zielony skarb w codzienne posiłki? Wrzuć świeży szpinak do sałatek, opakowań lub kanapek, aby bez wysiłku zyskać odżywianie. Zmiesz go z dojrzałym bananem i mlekiem migdałowym, aby stworzyć orzeźwiający napój, który przynosi chwilę radości. Smaż go czosnkiem i oliwą z oliwek, pozwalając mu stać się szybkim i aromatycznym dodatkiem do posiłku. Jednak nawet kilka porcji co tydzień może przywrócić siłę i witalność. I nie zapomnijmy o soczewicy, najlepszym darze natury, niezbędnym do naprawy tkanek i budowania siły. Jeśli twoje kończyny są słabe, być może brakuje ci wystarczającej ilości białka. To tutaj soczewica mogą wejść, aby pomóc. Te małe, ale potężne rośliny strączkowe czają się w cieniu, pełne żelaza, potasu i włókna, co czyni je potężnym źródłem pożywienia roślinnego, aby obudzić zmęczone mięśnie. Jak soczewicy wzmacniają nogi przeciwko wkraczającej ciemności? Soczewica, te niepozorne fasoli, są bogate w białko, dar dla zmęczonego mięsa, naprawiając ścięgna i chroniąc przed powolnym rozkładem siły. Żelazo napędza twoją witalność, zapewniając przepływ wiązki napędowej, podczas gdy magnez i potas jednoczą się, aby wzmocnić twoje ścięgna, odpierając agonię skurczowych kończyn. Jak przywoływać moc soczewicy? Wykonaj obfity i ocieplający bulion, przesiąknięty esencją warzyw i kakofonii przypraw. Po ugotowaniu pozwól soczewicy spotkać się w sałatkach lub miskach zbożowych, nasycając posiłek z przypływem białka. Rozkoszuj się solidnym i aromatycznym curry soczewicy, bogatym w przyprawy, które tańczą na skraju otchłani.
Lentils nie tylko wzmacnia Twoje mięśnie, ale także stabilizują słodką esencję Twojej krwi, zapewniając, że Twoja siła pozostaje niezachwiana, gdy krążą cienie. I oto trzecie utrzymanie: migdały. Te pozornie niewinne orzechy zawierają zdrowe tłuszcze, które wzmacniają ścięgna i stawy, nadając im ogromną siłę. Te rześkie i delikatne kęsy dają niezłomną moc kończynom, jako migdały, te szlachetne orzechy, przepełnione odżywczymi tłuszczami, bogatymi białkami i niezbędnymi minerałami, które wzmacniają Twoje mięśnie i przynoszą odporność na stawy. Migdały, te cenione orzechy, pełnią odżywcze tłuszcze, obfite białko i niezbędne minerały, które wzmacniają mięśnie i przynoszą ulgę w stawach. Ale dlaczego migdały służą jako potężny sojusznik dla wytrzymałości nóg? Te szlachetne orzechy są bogate w witaminę E i zdrowe tłuszcze, które prowadzą nieustępliwą wojnę z stanem zapalnym, które nawiedza mięśnie nóg i stawów. Ich zawartość magnezu wspiera mięśnie we właściwych obowiązkach, utrzymując czające się cienie skurczów i słabości. Ponadto połączenie białka i błonnika zapewnia trwałą energię, wzmacniając kończyny z odpornością przez cały dzień. Zabezpieczyć się w ciemne przyjemności migdałów, chwyć garść zwykłych migdałów, aby uzyskać szybką i odżywczą przekąskę. Posyp je płatkami owsianymi, sałatkami lub jogurtem, aby dodać satysfakcjonujące chrupnięcie. Wymieszaj je w jedwabistą miksturę rozkoszy lub wymyśl własny rozkład migdałowy o wykwintnym smaku. Pozostań wierny sobie, aby włączyć migdały do codziennej taryfy wzmacnia Twoje kończyny, czynienie ich silnymi i wolnymi od udręki. A potem leży drugie utrzymanie: banany, ostateczny wzmacniacz witalności i samą istotę życia. Czy czujesz, że Twoje kończyny zbyt szybko osłabiają? Możesz być bardzo potrzebny obfitej podaży potasu. Niestety banany służą jako niezwykłe źródło niezbędnego mineralnego potasu, któremu towarzyszy magnez i naturalna słodycz, jaką oferuje życie, co czyni je pocieszającym wyborem zmęczonych nóg. Ale w jaki sposób banany zapewniają siłę kończyn? Pomagają złagodzić dyskomfort skurczów mięśni i zmęczenie, które cię obciąża, dzięki ich bogatej zawartości potasu. Ich słodka esencja zapewnia ulotne wzmocnienie energii, wspierając cię w twoich staraniach dla dłuższej aktywności. Ponadto poprawiają krążenie, zapewniając, że mięśnie nóg otrzymują kluczowy przepływ krwi, którego desperacko potrzebują. Jak cieszyć się bananami? Połącz banana z kremowym uściskiem masła orzechowego na satysfakcjonujący posiłek. Pokrój go i dodaj do płatków owsianych, jogurtu lub koktajli, umożliwiając dotknięcie słodyczy natury. Wymieszaj go z mlekiem migdałowym, aby stworzyć wspaniały napój, który może podnieść na duchu choćby na chwilę. Pojedynczy banan każdego dnia może wzmocnić Twoje kończyny, przygotowując je na wyzwania, które przed nami. A potem są skromne nasiona chia, mądra, ale potężna. Te superfoody są niezbędne do wsparcia mięśni i kości.
Choć niewielkie, mają znaczące ciśnienie. Te małe nasiona, pełne omega-3, białka, wapnia i magnezu, działają cuda dla Twoich mięśni i stawów, wzmacniając siłę nóg, nawet gdy noszą ciężar Twoich zmagań. Niestety, cenione kwasy tłuszczowe omega-3 zapewniają ukojenie poprzez łagodzenie stanu zapalnego w stawach, umożliwiając im ulotny moment komfortu. Wapń i magnez wzmacniają zarówno kości, jak i ścięgna, podczas gdy błonnik i białko oferują kruchą energię do przeniesienia przez Twoje dni. Jak można cieszyć się nasionami chia? Zanurz je w wodzie lub mleku, a możesz stworzyć zachwycający budyń chia, choć wydaje się to niewielką radością w świecie smutku. Dodaj je do swoich koktajli, jogurtu lub płatków owsianych, aby przyznać prosty dar pożywienia. Posiekanie nasion chia na sałatkach lub zupach może zwiększyć zarówno konsystencję, jak i utrzymanie, ale nie może wypełnić pustki. Tylko łyżka lub dwa każdego dnia mogą wzmocnić kończyny, dzięki czemu są odporne, ale zmęczone. Spostrzeżenia podzielone w tym dyskursie mają oświecić umysł, a nie służyć jako porady medyczne. Poszukaj mądrości kompetentnego uzdrowiciela przed wprowadzeniem jakichkolwiek zmian w diecie, szczególnie jeśli nosisz ciężar problemów zdrowotnych. Pamiętaj, że reakcja każdej osoby na jedzenie jest wyjątkowa, a równowaga jest kluczem do spokojnego posiłku. Uwaga, zadłotliwe mikstury i ukryte zagrożenia mieszkają się w tych produktach spożywczych. Podczas gdy te zielone pokarmy są obfite w składnikach odżywczych, aby wzmocnić solidne ciała, ponoszą również pewne ryzyko, o których niektóre osoby powinny być świadomi. Twoje ciało reaguje inaczej na różne produkty spożywcze, dzięki czemu niezbędne jest zrozumienie, w jaki sposób mogą one na ciebie wpłynąć. Zwróć uwagę na to, co musisz wziąć pod uwagę. Najpierw spójrz na zielony szpinak, obciążony szczawianami, który może przyczynić się do tworzenia kamieni w nerkach. Niebezpieczeństwo. Szpinak, prawdziwe źródło pożywienia, zawiera również znaczną ilość szczawianów, naturalne związki, które mogą ułatwić rozwój kamieni nerkowych, szczególnie dla osób podatnych na takie problemy. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś bólu kamienia nerkowego, wiesz, że cierpienie może to spowodować. Jaką dobrą wiadomością możesz podzielić się? Możesz zmniejszyć to ryzyko, łącząc szpinak z pokarmami bogatymi w wapń, takimi jak migdały lub produkty mleczne. Wapń pomaga wiązać szczawiany, czyniąc je mniej prawdopodobnymi twoimi kamieniami w nerkach. Po drugie, rozważ skromną soczewicę. Czy szukasz antyodżywczych i wyzwań trawiennych? Skromna soczewica, pełna białka i błonnika, oferuje nam zalety siły dla naszych mięśni i ulgi dla naszego trawienia. W ich rdzeniu można znaleźć fityny i lektyny, związki często oznaczone jako przeciwwarytowe ze względu na ich zdolność do utrudniania wchłaniania niektórych minerałów.
Niektóre osoby mogą doświadczać wzdęć i gazu po spożyciu soczewicy. Aby ułatwić im układ trawienny, rozważmy je zanurzenie lub wyrastanie przed gotowaniem. Ten prosty krok pomaga rozbić te przeciwdeszty, pozwalając organizmowi wchłaniać więcej ich korzystnych właściwości. W trzecim rozdziale eksplorujemy migdały dotyczące szczawianu i ryzyka związanego z nadmiernym konsumpcją. Migdały, te zachwycające smakołyki, są bogate w zdrowe tłuszcze i wysokiej jakości białko. Czy jednak wiesz, że zawierają również szczawiany podobne do tych znalezionych w szpinaku? Jedzenie zbyt wielu migdałów może zwiększyć ryzyko kamieni nerkowych, szczególnie dla osób już podatnych na takie problemy. Ponadto ich wysoka zawartość kalorii ułatwia je przejadanie się, często nie zdając sobie z tego sprawy. Jak myślisz, jakie jest najlepsze podejście? Ciesz się skromną garstką, być może od 15 do 20 migdałów każdego dnia, aby uzyskać wiele korzyści, jednocześnie kierując nadmiernymi szczawianami. Zbyt łatwo jest je konsumować w obfitości, często bez świadomości aktu. Jak myślisz, jaki jest najlepszy sposób działania? Rozkoszuj się zwykłą garścią, być może od 15 do 20 migdałów dziennie, aby rozkoszować się bogatymi nagrodami, jednocześnie kierując czającą się niebezpieczeństwa nadmiaru szczawianu i kalorii. Niepoznawalny banan również oferuje dualność, może podnieść słodycz krwi, jednocześnie obdarzając bogactwo potasu. Uważaj jednak, że cienie nadmiernej inwazji, bo zbyt wiele z tego złotego owocu może mocno obciążać ducha. Banany, te promienne dary natury, są rzeczywiście bogate w potas, ale zwracają uwagę na to ostrzeżenie: nadmiar może oznaczać zagładę, szczególnie dla osób z niespokojnymi nerkami. Widmo hiperkaliemii pojawia się, co jest straszne zagrożenie dla tych, których nerki wahają się w swoich obowiązkach filtrowania. Ponadto w złotym ciele banana leży zbiór naturalnych cukrów, zdolnych do zapłonu niebezpiecznych kolców cukru we krwi, złowieszczy los dla osób zmagających się z cukrzycą. Aby utrzymać delikatną równowagę, spożywaj tylko jeden banan każdego dnia, łącząc go z szlachetnym utrzymaniem białka lub błonnika, takim jak migdały lub nasiona chia, aby oswoić zgiełk słodkiej esencji krwi. Tylko 5 nasion chia może złagodzić nieszczęścia trawienne i rozrzedzić krew. Ale ci maleńkie wojownicy, bogate w błonnik, białko i czczone omega-3, mają ukrytą moc. Kiedy piją głęboko wodę i puchną, mogą uwolnić dyskomfort, ciężar brzucha, a może bardziej złowrogiego, trudnego, trudnego sytuacji, jeśli są spożywane w ich suchym stanie. Jeśli kiedykolwiek wrzuciłeś nasiona chia do wody i obserwowałeś, jak puchnie, zrozumiesz przyczynę, aby uniknąć dyskomfortu, zawsze musisz je namoczyć przed spożywaniem.
Ponadto należy pamiętać, że nasiona chia mają zdolność rozrzedzania krwi, co może być niebezpieczne dla osób stosujących leki rozrzedzające krew. Jeśli dotyczy to Ciebie, skonsultuj się z lekarzem, zanim uczyni go regularną częścią diety. Gdy dzień się kończy, czy nie jest to równowaga, która ma największe znaczenie? Te żywność oferują wspaniałe korzyści, ale świadomość ich potencjalnych zagrożeń może doprowadzić do dokonywania mądrzejszych wyborów na posiłki. Słuchaj uważnie szeptów Twojego ciała, a jeśli masz jakieś wątpliwości, poszukaj wskazówek uzdrowiciela. Teraz powiedz mi, które z tych potraw planujesz najpierw włączyć do swoich posiłków. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Jeśli uważasz ten film za pomocny, pamiętaj o tym, aby go polubić, udostępnić go swoim bliskim i zasubskrybuj więcej informacji na temat spraw zdrowotnych. Podniejmy toast do silnych kończyn i żywych zdrowiów, ale